Cześć! Chciałbym dzisiaj pokazać, jak przy użyciu Altair Compute Console możemy wykonać analizy kaskadowo, wywoływać je z kolejki oraz jak przekierowywać outputy tych analiz do dowolnych folderów. Zapraszam. Pierwszym krokiem będzie uruchomienie Altair Compute Console. Następnie w celu wybrania wielu plików, nie tylko jednego pliku wejściowego, klikamy w ikonkę Otwieraj i teraz zaznaczamy, przeciągając wszystkie pliki, które chcemy kaskadowo uruchomić. Teraz, jak przekierować output takich analiz? Wchodzimy w opcje dodatkowe, Select Solver Options. Tutaj niestety tego nie znajdziemy, więc wchodzimy w More Options i szukamy opcji Outfile. Widzimy tutaj opcję Outfile w tym miejscu. Specify Outfile. OptiStruct allows outfile as a file or a path. Please select your choice. Nie możemy wybrać jako file, ponieważ mamy wiele analiz naraz, więc wybieramy jako path. W tym momencie musimy wybrać folder, wewnątrz którego będziemy chcieli, żeby nasze outputy były przechowywane. W moim przypadku NoMass OptiStruct Stack Run Outputs. OK. Następnie, jeśli tylko jest dostępne, chciałbym użyć przyspieszenia obliczeń kartą graficzną, więc zaznaczam opcję GPU. Select Value or Argument. Jeśli nasza karta graficzna posiada rdzenie CUDA, będzie ta opcja aktywna. OK. No i ostatnia aktywność do wykonania to jest tutaj użycie funkcji nt, argumentu nt i specify number of CPUs. W moim wypadku będzie to 6 rdzeni. OK. Klikamy Apply Selected i Close. Aby opóźnić rozpoczęcie obliczeń do planowanego czasu, możemy zaznaczyć opcję Schedule Delay i ustawić Set Start Time. Ważne jest, aby wiedzieć, jak wygląda format czasu, który możemy tutaj używać. Więc w tym wypadku jest to na przykład 5 minut, w sekundy, godziny, 2 dni, 6 p.m., czyli konkretna godzina, albo na przykład tomorrow 15:00, więc wiele formatów tutaj będzie działało. W moim przypadku na przykład chciałbym opóźnić o 5 godzin, więc 5 hours.
Apply. Schedule queued job to start not earlier than. Dostaliśmy datę. Co ważne, w połączeniu z takim parametrem moglibyśmy użyć dodatkowego argumentu more options, czyli opcji odpowiedzialnej za czekanie na dostępność licencji. Taka opcja znajduje się tutaj pod checkmarkiem License Wait. W tym wypadku ja to już zaznaczyłem. License Wait. I jest to liczba godzin, którą solver będzie czekał, aby na dostępność licencji. W moim wypadku na przykład będzie to 24 godziny. Tak. Defaultowo jest 12 godzin. Apply selected. Tak przygotowany Altair Compute Console możemy po prostu kliknąć Run. Nic się nie będzie działo do godziny 19:39. Jeśli o godzinie 19:39 będzie dostępna licencja, wtedy program wykona nasze 30 analiz i przekieruje ich outputy do folderu, którego ścieżkę ustawiliśmy. Dziękuję bardzo.